Jak wahania kursu dolara wpływają na cenę złota?
Hmm.
Pomiędzy ceną złota a siłą dolara amerykańskiego istnieje odwrotna korelacja. Co to oznacza, z czego wynika i czy występuje ona zawsze? Odwrotna korelacja między złotem a dolarem oznacza, że gdy dolar się umacnia, cena złota spada, gdy zaś dolar słabnie, cena złota rośnie. Dotyczy to zarówno wahań krótkoterminowych, jak i wieloletniego trendu, w którym dolar traci swoją wartość z uwagi na inflację, a złoto zachowuje wartość. Dolar i złoto są ze sobą ściśle powiązane. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku stanowiło pokryciem dolara amerykańskiego. Teraz złoto jest jego przeciwwagą, a także środkiem do dywersyfikacji i stabilizacji portfela. Relacja między dolarem a złotem obrazuje nastroje, jakie panują na rynkach kapitałowych. Gdy inwestorzy są skłonni do ryzyka, dolar się umacnia. Gdy zaś szukają bezpieczeństwa, wzrasta cena złota. W okresach szczególnego niepokoju umacniają się oba te aktywa. Wówczas inwestorzy uciekają do bezpiecznego złota, ale i do bardzo płynnego dolara.